Ja chciałbym tradycyjnie podziękować zespołowi oraz gościom. Chciałbym wszystkich tutaj zaprosić, wszystkie osoby. E, wszystkie osoby w takich koszulkach jak moja. E, greetings for all and photo with all guests and team. Zapraszam tutaj, tutaj na środek. Sławek znowu pokrzywdzony, bo robi zdjęcie. E, przy kamerze Grzegorz. Także na pewno jakość materiału będzie nieporównywalna, lepsza niż to, co było do tej pory. Zacznę dzisiaj od prawej strony. Basia była gościem na zeszłomiesięcznym FuckUp Nights. Tak jej się spodobało, że zaproponowała współpracę, więc ona opisze to, co się tutaj działo. A ja to dam synowi, żeby znowu poszedł do szkoły po szóstkę. Kto był ostatnio, to wie, o co chodzi. Arek Harasimiuk, Monika Matysiak, no i nasi goście, Piotr Król, Nick Griffin, Hania Wesołowska, Agnieszka Ryczko. E, dziękuję Wam wszystkim bardzo serdecznie. E, Jarek Łojewski, dziękuję.